Wyobraź sobie, że prowadzisz sklep internetowy, bloga lub stronę z ofertą swoich usług. No i chcesz wiedzieć, kto tu zagląda, co najbardziej ich interesuje i skąd oni w ogóle przyszli. Narzędzie Google Analytics daje Ci te odpowiedzi, no ale najpierw musisz otworzyć mu drzwi. No i w tym celu możemy podjąć konkretne działania. Czyli żeby Analytics w ogóle zaczął działać, no to potrzebuje małego kodu, tak zwanego tagu na każdej Twojej stronie internetowej, na każdej stronie witryny. Można to zrobić na kilka sposobów, na przykład ręcznie, gdy wklejamy taki kod bezpośrednio do danej strony, na przykład do H T M L-a, czy poprzez edycję plików szablonów w stronach WordPress, ale można to też wykonać automatycznie poprzez tak zwany Google Tag Manager. Jest to łatwiejsze, gdy mamy dużo różnych narzędzi. Czyli ten kod, ten odpowiedni tag, on jest takim cichym strażnikiem Twojej strony. Nie widać go, ale pilnuje wszystko, co się dzieje. I oczywiście w dalszej części kursu dowiesz się, jak bez problemu zainstalować taki odpowiedni tag, dzięki czemu będzie możliwe podpięcie Twojej strony czy też innych witryn do narzędzia Google Analytics i to pozwoli Ci zbierać odpowiednie dane. Ale teraz zajmijmy się właśnie tą kwestią, jakie dane ma możliwość zbierać to narzędzie Google Analytics, biorąc pod uwagę użytkowników, którzy mogą trafiać na naszą witrynę. Za pomocą tego rozwiązania, czyli tag Google Analytics, można zbierać takie informacje jak na przykład skąd przyszedł dany użytkownik, z na przykład social media, z Facebooka, z Instagrama, czy może korzystał z wyszukiwarki Google i tam zauważył propozycję pewnej strony i kliknął. Może też korzystał z pewnego czatu A I, z czatu G P T i też została mu zaproponowana nasza witryna. I też mamy możliwość dowiedzieć się w tym narzędziu Google Analytics, że ktoś właśnie przyszedł z danego miejsca i my to dokładnie widzimy, jak wiele użytkowników przyszło z social media, jak wiele osób przyszło z wyszukiwarki, czy też z pewnych narzędzi A I. I to jest naprawdę świetna informacja, bo pozwala później podejmować różne ciekawe decyzje, dokonywać ulepszeń. Ale do tego też przejdziemy później. Na temat użytkowników, którzy trafiają na stronę, można uzyskiwać jeszcze inne informacje w narzędziu Google Analytics. Na przykład można dowiedzieć się, z jakiego urządzenia ktoś korzysta, czy z komputera, czy z telefonu, co on też ogląda w danym momencie na naszej witrynie, czyli czy zagląda na stronę główną, jak długo przebywa na tej konkretnej stronie głównej, czy też na pewnej podstronie.
czy może też zajrzał na pewien artykuł, który znajduje się na blogu, bądź przegląda jakiś produkt. To my mamy możliwość dokładnie to śledzić, co on ogląda w czasie rzeczywistym, ale też mamy możliwość spoglądać w przeszłość, czyli na przykład przeanalizować sobie ostatni tydzień, miesiąc, no i widzimy, jak wielu użytkowników trafiło na naszą stronę, no i gdzie oni najczęściej trafiali, co ich najbardziej interesowało, więc te informacje wtedy mogą być dla nas bardzo cenne. I to, co jest bardzo ważne, to też możemy widzieć, jakie akcje wykonuje użytkownik. Czyli jeśli decyduje się na przesłanie formularza, klika w pewien link na naszej witrynie, dokonuje zakupu, wypełnia pewien, powiedzmy, zapis na subskrypcję do newslettera, te wszystkie, wszelkie akcje są zapisywane i my mamy możliwość z takich później statystyk w pełni korzystać. To jest zapisywane w tak zwanych zdarzeniach. No i tutaj podam pewien przykład. No ktoś odwiedza Twój sklep internetowy, no i to już jest zdarzenie, że użytkownik trafia do Twojego sklepu internetowego. Ktoś wysyła zapytanie, czyli na przykład ma możliwość przejścia do zakładki kontakt i skorzystania z formularza i ma pewne pytanie, więc decyduje się na kolejne zdarzenie. Ktoś kupuje Twój produkt, na przykład kurs online, czy jakiś fizyczny produkt w Twoim sklepie, no to także jest zachowywane jako zdarzenie w tym narzędziu Google Analytics. No i my bierzemy pod uwagę możliwości najnowszego narzędzia Google Analytics i tam większość takich akcji jest już łapana automatycznie, ale my mamy też możliwość tworzenia własnych zdarzeń. I co to oznacza automatycznie? Że my nie musimy samodzielnie grupować te różne zdarzenia, ale to narzędzie nam w pełni w tym pomaga. My też możemy tworzyć własne zdarzenia, na przykład śledzić kliknięcia w przycisk zapisz się na webinar, bo na przykład taki call to action przycisk byśmy mieli na naszej witrynie i byśmy chcieli dokładnie śledzić, jak wiele osób, które trafiają na naszą witrynę, klikają w ten link i decydują się, by zapisać się na przykład na webinar, bądź by zapisać się na newsletter. Różne mamy możliwości tutaj śledzić. Ale warto również zaznaczyć, że jeśli mamy własną aplikację, to także możemy w tym celu wykorzystać narzędzie Google Analytics. I tutaj możemy mieć różne aplikacje, na przykład quizy, kursy mobilne, pewne gry. I warto zauważyć, że tam to narzędzie działa podobnie, tylko zamiast tagu na stronie używamy specjalnego zestawu narzędzi do aplikacji. To jest taki Firebase S D K.
No i podam taki praktyczny przykład, czyli masz landing page, gdzie sprzedajesz kursy online, no i chcesz wiedzieć, ile osób przeszło do koszyka, ile z nich dokończyło zakup, ilu zapisało się na newsletter. Dzięki Google Analytics widzisz wszystkie te kroki i możesz odpowiednio reagować, na przykład poprawić swoją stronę, jeśli wiele osób odpada w koszyku, skrócić czas, aby mniejsza ilość była kliknięć, by mogli zdecydować się na zakup, czy możemy zauważyć pewne błędy, że na przykład wyskakuje jakiś błąd i może dlatego ktoś nie decyduje się na zakup, bo jest jakiś problem na naszej witrynie. O czym warto jest tutaj pamiętać? No, po przetworzeniu dane w Google Analytics nie mogą być zmienione, więc dobrze jest przemyśleć, no, co chcemy śledzić, zanim cokolwiek wykluczymy w ustawieniach. To takie pewne wprowadzenie, które miało Ci uświadomić, że za pomocą narzędzia Google Analytics jesteśmy w stanie naprawdę uzyskać świetne możliwości. Mamy możliwość śledzić przeróżne działania dotyczące konkretnego biznesu, konkretnej strony internetowej, ale także pewnej aplikacji. To w tym celu bez problemu także to narzędzie będzie mogło w pełni się sprawdzić i zbieranie takich danych może być bardzo ważne, skupiając się tak naprawdę na każdym biznesie, który w ramach swojego rozwoju decyduje się na zaistnienie w internecie, czyli posiada własną stronę, pewien sklep, pewną aplikację, istnieje online. No to wtedy to narzędzie Google Analytics naprawdę może przyczynić się do skalowania tego biznesu i możemy tam mieć dostęp do tych wcześniej wspomnianych statystyk, czyli jakie różne zdarzenia podejmują użytkownicy, czy na przykład pierwszy raz zaglądają na stronę, zaglądają sobie na inne zakładki, dokonują pewnych kliknięć, na przykład aby zapoznać się z jakimś linkiem, z kolejną podstroną, z jakimś artykułem na blogu, wypełniają pewien formularz, czy dokonują zakupu. To wszystkie te zdarzenia są tam odpowiednio przechowywane i my mamy możliwość te dane we właściwy sposób wykorzystać, przeanalizować. Jak to zrobić? No to oczywiście dowiesz się w dalszej części trwania tego kursu, a to pierwsza lekcja, która miała stanowić pewne wprowadzenie na temat możliwości tego narzędzia.